Dzień dobry. Grand Prix Okręgu Chełmskiego. Trzecia odsłona, ostatnia. Walczymy o wszystko, o przetrwanie. Nie no, żartuję. By się przydało tutaj wykręcić wynik jakiś trójka, czwórka sektorowa, żeby się zakwalifikować na finał okręgowy, bez jakiejś tam presji na moich kołowych zawodach Mistrzostwa Federa. No i co? Ja wylosowałem, tak jak widzieliście, stanowisko numer czternaście w sektorze A, B i C są w górę rzeki, więc no tak średnio. Na początku mnie mocno straszyli tym miejscem, że płycizna, że prostka. Wcale nie jest tak płytko. Znalazłem taką rynnę na, w miarę na środku. Myślę, że z pół metra głębiej niż reszta wody. I na początku zacznę tutaj. Trzy wędki, trzy sześć, jedna trzy trzy, trzy sześć, dwie na federgumie, jedna na sztywno. Ogólnie zamierzałem robić dwie linie na początku, ale z tego względu, że tu wszędzie jest prościca taka, tylko na środku jest jakaś rynna, to zrobiłem jedną linię tam, półtorej, dwie godziny lipa. Będę coś szukał tych ryb. Pewnie dalej, bardziej dalej niż bliżej. Nie lubię spod nóg łapać na rzece. Do towaru co? Mamy topionego białego. Dzisiaj w kolorze białym tylko, białym tylko brałem topione robaki. Nęcę białym kolorem, łapię na kolorowe. Topiona pinka biała, topiony kaster, topiony biały gruby. Trochę ochotki, choć tutaj na treningu nie używałem, nie miałem. Biorą na dwa, trzy grube robaki. Pinka kolorowa, gruby kolorowy, rubin, joker zamarznięty, taki polski, bo teraz problem z jokersem. Troszkę go zepsułem, ale odratowałem i zobaczę. Na początku zacznę dość defensywnie. Myślę trochę ciętego kastera, trochę dendrobeny ciętej, ale tak naprawdę mocno posiekanej. Mam taką fajną, nie za grubą. I, i jokersik. I sporadycznie pinki. Na razie grubym robakiem nie będę nęcił. Na hak pójdzie. Albo kilka pinek, albo dwa, trzy grube. Jak będzie całkiem lipa, to będę się ratował ochotką. Co więcej, mieszankę zrobiłem kilka dobrych litrów. Około chyba siedem litrów. Czysta zanęta jak na treningu, bardzo mocno namoczona. Przemoczone, doklejone bentonitem, przetarte dwa razy. Jak ścisnę, to się mocno kleja, tylko lekko ściskam w koszyku. Już mam sprawdzone na treningu, że przy takim uciągu tu jest czterdzieści pięćdziesiąt gramów. Daleko tego nie znosi. Mam też kukurydzę grubą i mieloną. Mielonej trochę sobie dodam właśnie na początku do nęcenia mojego. Czyli pójdzie kukurydza, kaster, jokers, cięta dendrobena, tylko wszystko w małej ilości. Żadnych wałków nie robię. Nęcę dużą sześćdziesiątką.
Łapię mało czterdziestką, mało pięćdziesiątką. Taki jest plan. A czy wypali, to zobaczymy. Miejsce fajne. trzy sześć wędką nic tu nie zaczepiam. Trochę tylko sobie musiałem wyciąć tych krzaczków, pokrzyw. No i co? Będziemy się bawić. pięć godzin wędkujemy do ósmej trzydzieści, ósma dwadzieścia nęcenia, jest ósma zero siedem. No w moim sektorze jest jeszcze sześć osób po tej stronie, po lewej, trzynaście po tamtej. Tyle, że to jest ostatni sektor. Wolałbym siedzieć w C, tam gdzie trenowałem, ale to nie koncert życzeń, jak to mówią. A może z tej prościcy się uda coś fajnie powędkować, zobaczymy. O, na ukraińskiej stronie, jaki widzę namiocik, ktoś tam wędkuje? Ha, pierwszy raz mi się zdarzyło, że po drugiej stronie ktoś tam jest. Na razie człowieka nie widzę, ale namiot jest i samochód. No, mam nadzieję, że trening przyniesie efekty. Czysta zanęta, mocno namoczona, bym powiedział przemoczona. Jakiś mały deszczyk pada, czyli podobna pogoda do tego, co trenowaliśmy z Adamem. On jeszcze następnego dnia pojechał, siadł sam i też zrobił ponad pięć kilo na moim stanowisku, więc, więc tam ryba jest, ale wiecie, zawody, siada sześćdziesiąt osób, dzisiaj jest ponad sześćdziesiąt osób koło siebie, to różnie to może być. Czasem ryba stoi w miejscu, czasem połapią tylko otworki, zaworki. No nic, czekamy na sygnał nęcenia i będziemy lecieć. Do wstępnego nęcenia dałem trzy garście i też mi to zostanie na początek. Ja tylko podaję ze cztery koszyczki. Troszkę pinki. Od razu sobie pinkę dam do odmaczania za siebie tutaj. Kukurydza. Jokers. Znowu deszcz pada. Wetnę sobie gnojaczka, mocno go posiekam. A kastera troszkę mniej, więc najpierw siekam gnojaczka. Czy to bardziej dendrobena niż gnojaczek? Może za dużo. Nie chcę od razu ich tam przekarmić. Bardzo drobno chcę to posiekać. Wiem, że to jeszcze mi domoczy mieszankę mają. Też nie liczę tu na jakieś wielkie okazy, więc ogólnie chodzi mi o ten zapach i soczek, a nie o kawałki dendrobeny. Teraz dodaję tutaj kastera i siekam jeszcze parę razy. Dobra. Znowu się rozpadało, no nie. I to sobie tutaj daję. Mieszam. Bym powiedział, że dość bogato. Zamierzałem chyba troszkę lżej, ale ja tu dzisiaj nie chcę łapać uklei, tylko fajne krąpie. Na razie zasłaniam tutaj. Jak taki będzie deszczyk, będę musiał zaraz kamerę schować. Nałożę sobie kapelutek. Zjem naleśnika. Żona mi zrobiła. Później może, mam nadzieję, że później nie będzie na to czasu. Więc jem teraz. Z dżemikiem jakimś fajnym.
Parę minut. Trzy minuty i nęcimy. Nęcę dużą sześćdziesiątką, będę łapał na początku mała pięćdziesiątka. Może później nawet czterdziestka. Zacznę od przyponu takiego osiemdziesiąt centymetrów, a później pewnie metrowe. Nie ma takiego uciągu, więc zanim to się nam rozmyje troszkę dalej, to myślę, że tu powinny być trochę lepsze efekty z początku. Podnęcę sobie cztery, na spokojnie wrzucę siatkę. Mocno tego nie ubijam, tak jak mówię. Ta mieszanka jest super domoczona. Spada. Pyk. Troszkę tą sześćdziesiątkę znoszę. Wysoko wędki nie ustawiam, więc fajna widoczność, nie muszę wzroku do góry kierować. Siedzę na dużej skarpie. Nie wędkuję jakoś daleko, więc wędka nie musi stać na sztorc. Zmieniam koszyczek. To mój docelowy do wędkowania na początku, czyli pięćdziesiątka mała, przypon osiemdziesiąt centymetrów, Preston N dwadzieścia w rozmiarze osiemnaście, grubość zero jedenaście. Później będę się wycieniał, jak będzie lipa. Grubiej nie planuję łowić, ja głównie na feeder gumy, więc no nie jest to potrzebne. zero jedenaście to lechory mogę ciągnąć. Tu raczej zaczepów nie mam na tej prostce, co nie wiem, czy jest dobre, czy złe. Rozkładam siatkę i zaczynamy zaraz. Tu i tak z nurtem pójdzie. No, duża skarpa niestety, no. Nic się nie zrobi, będę rzucał tak po siatce. Będą sobie schodzić tam do dołu. Z prawej strony cały czas bombardują. Ja już od pięciu minut sobie siedzę. No nic, zobaczymy. Po prawej zawodnik troszkę dalej, dalsza linia. Po lewej tam mocno guluje, ale na szczęście mam kawałek do niego. Kawałek są odsunięte te stanowiska, więc nie najgorzej. Tam mają jakieś drzewa uwalone, więc fajne takie zaczepy. No co zrobisz, ja mam taką prostkę. Zobaczymy, zaraz się okaże. Za chwilę sygnał i wędkujemy. Mieszankę lekko ubiłem. Tutaj, tak jak mówię, feeder guma, linka główna, plecionka, przypon osiemdziesiąt centymetrów, haczyk osiemnaście, Preston N dwadzieścia. Jedziemy zaraz. Mam nadzieję, że od początku będą krąpie, krąpiki, nie oklejki. I że będzie dało się jakiś wynik budować. Mogę drobnicę budować, aby nie uklejami i tyle. Bardzo delikatnie. Jest, będzie chyba krąpik. Płoteczka. Nie mam licznika ryb, ostatnio go zgubiłem na treningu. Zakupię chyba sobie ten z Matrixa. Na razie jeszcze pięćdziesiąt. Niedługo może zmienię na sześćdziesiąt gramów.
Jest znowu, więc to już jest dobra oznaka, jak są. Chociaż takie ryby, to może w trakcie przyjdą trochę większe. Jest krąpik. Trochę większe to już będę brał na podbierak. Takie jeszcze dam radę. Nabijam. No, coraz mocniej się rozpadało, zaraz będę chował kamerę. Na razie dziesięć minut za mną, trzy rybki. No i co? Teraz zakładam trzy rubiny, żeby sprawdzić, jaka będzie reakcja. Bez szału, ale jak to często wspominam, ja nie lubię, jak na początku się dużo dzieje. To ma się systematycznie rozkręcać. Nie, nie zaciąłem. Dobra. No powiem wam, że ciężkie to będą zawody. Prawie pięćdziesiąt minut za nami. Deszcz przestał padać. Ja mam około dziesięć małych ryb. Słabo. Ze dwie płotki, takie dziesięć, max piętnaście centów, kilka mini krąpików, te dwa kiełbie i uklejki. Teraz jestem na wędce trzy trzy metra. Troszkę wygodniej nią się operuje. No ale na razie nie ma większych ryb. Sama taka drobniczka, jak i teraz pewnie ukleja. Metrowy przypon, jestem na haczyku osiemnaście teraz, zero jeden. Próbuję właśnie troszkę cieniej. I jednego grubego robaka zakładam. No, ochotki próbowałem, to ukleja, więc teraz jadę jeden grubszy. Tak sobie sprawdzam różne warianty. Mieszankę powiem wam, że dość mocno ubijam, bo chyba mocniej tutaj ciągnie. Niby koszyk yy, podobnie jak na treningu się ustawia, czterdzieści czy pięćdziesiąt, ale wymywa szybciej tą mieszankę. Nawet taki bardziej domoczoną w porównaniu do tego, co na treningu miałem. Przez chwilę też łapałem na zestaw na sztywno. Też fajnie działa, bo troszkę lepiej przekazuje brania, ale te mini krąpiki czy uklejki to no, tylko malutkie drgnięcia. Ale ogólnie chyba jest lipa z tego, co słyszę, z jakichś rozmów sąsiadów. Na razie ciężka sytuacja, zobaczymy, jak się rozwinie. Ja sobie powolutku dozuję czokersa i pinki trochę, gnojaka już na razie nie daję. Jeszcze średnia ryba po przerzucaniu tej drobnicy, chociaż też nie ma jakoś tak, że biorą cały czas te drobne. O, takie krąpiki to moje największe dzisiaj. To koszyczka głównie, jokers i caster. Jedziemy, powróciłem do mojej wędki głównej. Tam to trochę za miękka chyba jest szczytówka. I słabo z, z wcięciami. To trzy trzy. Feeder guma i miękka wędka to już za dużo. Nie wiem, z piętnaście małych ryb mam. Słabizna. Wędkujemy już ponad godzinę. Ale niech się rozkręca i coś się może wyrzeźbi. Jeszcze z godzinę sobie dam. Jak będzie lipa, to tutaj donęcę i pójdę szukać ryby gdzieś dalej. Pod drugą stroną. No nie, bez przesady. Takie uklejki. Fajnie, że da się zauważyć takie branie, ale takiej ryby to w wyniku nie zbudujemy.
Godzina dziesięć za nami, ja cały czas z drobnicą się bawię. Teraz głównie uklejki. Parę pineczek, na razie małym koszyczkiem. Nie ma tych ryb większych, to nie chcę tam sobie zepsuć tego łowiska. Chcę budować, ale powoli. Wreszcie jest coś większego. Dwa żółte, grube robaki. Nie wygląda mi to na leszcza. Ma krąp. Krąp piękny. Dobra. Może coś się zacznie. Dodałem trochę więcej pinek, fluo i karmel. Takie krąpie to ja mogę łapać. Taki. Są ładne krąpie, to może powoli wejdą. Ile to wędkujemy? O godzinę dwadzieścia dwa. Jeszcze trzy i pół godziny to może coś się zbuduje wynik. Jakiś deszczyk zaczyna znowu kropić. Półtorej godziny za nami. Już jest z piętnaście minut po tym krąpiu. Jednak jakiś ślepy się trafił. Znowu drobniczka bierze. Od kilku rzutów troszkę zwiększył mi się nurt. Więc zmieniłem koszyk na sześćdziesiątkę. No i już staję w tym moim miejscu docelowym. Znowu jakiś deszczyk. Próbuję teraz na rubinowe te grubsze, ale bez odzewu. <laughs> Mam nadzieję, że no weszło coś grubszego, bo drobnica się ucisza jest, ale już rzadziej niż było. Sprawdziłem teraz sobie rozmycie pustym koszykiem. Jest płoteczka. Mógłbym też już dać metrowy przypon, ale na razie jeszcze to osiemdziesiątką. No e, dobra, ostatni rzut, próba w te rozmycie. No cienizna, dwie godziny piętnaście za nami. U mnie nawet ta drobniczka się uciszyła, chociaż teraz założyłem ząbek kukurydzy podpięty białym. Wszedłem, było branie płotka. Jakby chociaż takie płotki brał na tą kukurydzę, ale nie. Jakiś przypadek. Ale nic, konsekwencja, trzeba działać. Teraz na mały ząbek kukurydzy zobaczymy. Wolałbym dłużej poczekać, ale żeby chociaż uklejenie brała. Tylko mały krąpik czy płotka. Coś minimalnie większego.
Krąbik taki, tylko koszyk mi się nie wypłukał. Ale już lepszy. Takie to mógłbym łapać. Już fajne branko było. Troszkę lżej trzeba ubijać tę mieszankę. W międzyczasie też próbowałem na dendrobenę, chyba trzy rzuty. Kurczę, teraz przypon zero osiem, haczyk dwadzieścia. Ukleja wcześniej była. Teraz na pusto. Nie wiem, już nie mam pomysłów. Co to zrobić? Połowa. Półmetek za nami właśnie. To niby jeszcze jest czas, może. Może ryba podejść. No donęcać raczej nie ma sensu. Ja i tak dość często przerzucam. Trzy godziny za mną. No nic. Zrobię sobie troszkę bogatszą mieszankę z gnojakiem. Ktoś tam u mnie w sektorze ma niby leszcza za siedemset, więc pewnie prowadzi. Dam ziarno kukurydzy na hak. I zrobię sobie mieszankę. Potnę drobenkę. Sporo mi zostało jeszcze. No, jeszcze dwie godziny. Kukurydza, pinka. Dosłodzę mieszankę. Fluo trochę też. Karmelu, wydaje mi się, na treningu działa fajnie. No i gnojek. Gnojek dendrobena. Jakoś bez szału, ale trochę trzeba ściąć. Taki leszczyk pod kilo. Złapać i myślę, byłbym w miarę uratowany. Najwyżej przekarmię te ukleje, co mam w łowisku. <laughs> No, jeszcze kasterka. Miałem posiekać. Mieszam to i jedziemy z tematem. Jedziemy równo. Leszcze, duże krąpie. Proszę się tu szybko meldować u mnie. Założę sobie też większy koszyczek. Czterdziestkę taką większą. Dwa bądź trzy grube robaki. Już nie ma miękkiej gry. Taka czterdziestka większa. Takie czynne donęcanie będzie. Wędkowanie większym koszykiem. Co dwie, trzy minuty pewnie. Przerzut, tak jak to zwykle u mnie bywa, bo tu drobnica się czepia. Idziemy. Po te leszcze, krąpie. Dwie godziny zostały.
O, pierwsza nie ukleja od dłuższego czasu. Mały krąpik. Może to znak, może to znak. Już chyba szósty czy siódmy koszyk tej nowej mieszanki. Zakładam teraz dwa bądź trzy rubiny na hak. I mam zamiar jeszcze tak, tak z pięć razy rzucę. Sprawdzić później trzy rzuty mniejszym koszyczkiem. Gdzieś tam przy drugiej stronie. Kasterek i gruby jest krąp. Ale teraz zgłupieję. Będę musiał tam kilka rzutów oddać. Tam płytsza woda, mniejszy nurt. I patrzcie, krąpik przyszedł. Podbierakowy chyba. Gdzie tu pod brzeg? Tutaj jest jeszcze na sztywno. Nie chcę szarżować. Nie za duży, ale taki drugi pod względem wielkości dla mnie dzisiaj. Jednego miałem takiego fajnego, dużego. Ten już też taki średniak fajny. Kasterek z grubym, patrzcie. Jednak tam daleko, bez nęcenia. Teraz to trzeci koszyk był. Ciekawe, czy to się uda, czy tam coś będzie. Nie obraziłbym się, gdyby tam te krąpie brały. Chyba kolejny krąpik. Czy to ukleja będzie? No, ukleja. Możliwe, że to przypadek. Jak tak z pięciu klej będzie pod rząd, to ja też wracam do siebie. Słabizna. Godzina do końca. Ja już teraz próbuję tej dalszej linii przez chwilę. Na trzy grube robaki. Coś tam puka. Ukleja raczej. Ona nic tu nie zawojuje. Musi coś się dużego wkręcić, a nie zanosi się na to. Mam nadzieję, że chociaż koledzy z drużyny połapią ładnie. Darek Forysiuk w miarę dobrze wylosował trzecie stanowisko od końca samych zawodów w sektorze C. Więc miejmy nadzieję, że on połapie. A Michał w B sektorze, w środkowym, nawet nie wiem, co on tam polosował. Już miałem stamtąd uciekać, a będzie krąpik. Więc chyba warto tam zostać dalej. Ile tam wykonałem? dziesięć rzutów, a już drugi krąpik.
Co one może troszkę dalej tam siedzą. Ja już skupiałem. Podbiorę sobie, bo to na wagę złota mogą być takie nawet krąpiki. Boję się tego Jokersa dawać. Jak wspominałem, polski Jokers. Przypłukałem go sobie. Rozproszyłem. Fajnie dość wygląda, tak zostawiłem. Następnego dnia zaglądam, a tam masakra. Więc jeszcze raz popłukałem, rozproszyłem i już zamroziłem. Czasem dzisiaj dawałem, ale nic to nie robiło. Niby krąpie lubię takiego śmierdzącego, podstarzałego joka, ale już nie chcę ryzykować. Na treningu bez Jokersa i się łapało. Pod koniec jeszcze na dwa rubiny. Tutaj z bliższej linii krąpik będzie. Raczej to krąpik. Oj, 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 oj. Płociunia. Zawsze do wagi. Nie, jeszcze zostało kilkanaście minut, ale cienizna. Na koniec mieszanka wybuchowa. Dużo karmelu. Przyjdź leszczu. Do tego ochotka to została. Roztuszę kastera. I tyle. Ochotka, kaster, karmel. Koniec zawodów. Już nie nagrywałem ostatnie pół godziny, cały czas pada. Coś ostatnio mamy pecha. Łapałem jedną płoć na kukurydzę i kilka uklejek i mini krąpików na skórkę z kukurydzy podpiętą robakiem. I tyle. dwieście sześćdziesiąt pięć, dobra.
Proszę, jeszcze to.
No słabizna, ja już jadę na zbiórkę. dwa dwieście z groszem. Nie wiem, który będę w sektorze, ale raczej w pierwszej połowie, bo ogólnie słaby sektor. Myślę, że to może być najgorszy sektor dzisiaj. Dużo osób się broniło uklejami. Ja nawet tak szczególnie na te ukleje nastawiałem, próbowałem jakieś krąpiki czy coś, a jak brały ukleje, no to brały. No i tyle. Co tu więcej powiedzieć, zobaczymy, co to da. Mam nadzieję, że właśnie koledzy z drużyny sobie połapali. Już ostatnie pół godziny tak szybko przyszli z wagą, aż mnie zaskoczyli. Nie miałem zmienionej baterii w GoPro, więc tak szybko tylko telefonem mignąłem. No i po zawodach, <laughs> słabizna. Chyba trzydziesty jestem. Wychodzi na to, że dziesiąty w sektorze. U mnie koledzy też słabo. Więc no, trzeba zapomnieć, wyciągnąć wnioski i jechać dalej. Nie wiem, wychodzi na to, że gdzieś te krąpie fajniejsze to miejscowo tak stały. Z niektórymi rozmawiałem, to mieli odstrzału w pierwszych rzutach. Inni dość regularnie, ale ogólnie głównie to drobnica straszna, większość. Małe krąpiki, uklejki. Choć dużo też osób mówiło, że nie było nawet uklejek. Że jak coś, to już mała płoć albo mały krąp. Było też kilka leszczy takich pod kilo. To tyle. <laughs> Trzymajcie się do następnego. Hej!